Sie!
Mango!
Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej konkurencji Adam Kon... W Q and...
Ej!
Tak jest! Pomyliło mi się. Dobra. Przechodzimy do pytań.
Kiedy Adam ogoli się na łyso?
I co? Może mam wyglądać jak łysy z Adam i tata? <laughs>
Paru łysych już jest na kanałach. Wystarczy.
Wystarczy.
Oh, you touch my tra-la-la.
Wiesz, co to, kto to jest łysy? Z Brazzers?
Ach, znaczy nie wiem, ale no, czytam o nim bardzo często.
<laughs> A.
Czy macie zamiar wprowadzić serię Adam i Tata grają wy? Pozdrawiam.
Jak znajdzie się sponsor,
Który zasponsoruje nam laptopa, na którym będziemy mogli e, nagrywać oczywiście dla was te gry.
to wtedy będziemy grać. Nawet jestem w stanie się nauczyć coś grać.
To wtedy będziemy... FIFA, C S, wtedy tak, ale oczywiście jak tam ktoś zasponsoruje dobrego laptopa, nie?
Bo na tym się nie da.
No, no nie, no, no nie, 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 nie.
Czy planujecie rozwijać YouTube oraz większą ilość widzów?
No chyba jak każdy youtuber, który nagrywa regularnie na YouTube, ma zamiar się rozwijać, tak?
Bo na razie nam się jeszcze to nie nudzi.
Nie nudzi nam się i raczej ich nie będzie.
A każdy kolejny sub to, to jest radocha.
Tak jest, także <laughs> wiecie co robić.
No.
Subskrybować.
Jak uświadomiono ci, że święty Mikołaj nie istnieje?
No jak nie istnieje? No jak nie istnieje? No co ty? Święty Mikołaj istnieje, nie wierzcie, co tam mówią inni.
<laughs> Dobra.
Jak się czujecie, gdy ktoś prosi was o zdjęcie lub autograf?
Duma nas rozpiera.
Dokładnie. Nie, to jest znak. Wtedy wiemy, że jednak robimy coś, co wam się podoba i chcecie ten.
Przede wszystkim po autograf czy po zdjęcie przychodzi osoba, która raczej nas lubi, więc na pewno jest to miłe.
Dokładnie. No jest to bardzo miłe. <laughs>
Czy zrobicie w domu symulację Counter-Strike? Please!
Czy Adam ma prawo jazdy?
Jeszcze nie. Robię dopiero.
Czy słuchacie rapu? Jak tak, to jakiego?
Crossbar przyszła kolej na starszego pana. Jak sami widzicie, to tata Adama. Ciekawe, czy trafi, słychać lekki jęk.
Dobre, nie? To jest dobre, co?
Tak, tak.
Piłka wprost poprzeczkę leci i jest bęk.
Generalnie Adama i taty.
Bo jak nikogo nie lubimy, to sobie sami zaśpiewamy, a później słuchamy.
<laughs> Dokładnie. <laughs>
Powiedz od tyłu wyrewolwerowany rewolwerowiec.
Ja tego nie umiem, ale spróbuję. Rewolwerowany, rewolwerowiec. Udało się.
Mistrzostwo piona!
Nie wiem, czy mi się udało, ale starałem się.
O jest. Piszcie co jeszcze, piszcie co jeszcze mamy powiedzieć od tyłu, bo generalnie to my wszystko potrafimy od tyłu powiedzieć, nie?
Byle nie inwokacje do pana Tadeusza na przykład, bo trochę za długie to będzie.
Nie, nie. Max trzy słowa. No. Tak jak w poprzednim Q and A, do którego zapraszam, mówiłem co od tyłu już nie pamiętam nawet.
Stół z powyłamywanymi nogami.
Dokładnie, także posłuchajcie mnie w poprzednim odcinku. W dzisiejszym tata powiedział wyrewolwerowany rewolwerowiec. Od tyłu, więc tak. Hihi.
Sejworewlower i naworewlowery.
Jaka jest ulubiona gra Adama, a jaka taty?
No moja w tej chwili to jest, jak moi bliżsi znajomi wiedzą, to Counter Strike Global Offensive. Nie.
A ja w Angry Birdsa lubię.
No <laughs> tak, bo tata jeszcze... A, nieważne.
Jestem na, na etapie tab, tab, tableta.
Rozwoju. <laughs> Tak, tata jeszcze na tablecie.
Albo tabletu.
Czy tata goli sarmanckiego wąsika?
No jakbym nie golił, to miałbym pewnie... Gdzieś tam by się kończyły. Pewnie, że gole, znaczy gole. Maszynką trzy milimetry i niech rosną przez tydzień.
A generalnie, jeśli chcecie zobaczyć, jak tata goli na łyso wąsa. <laughs> Na łyso, łysy wąs. <laughs> E...
Yy, całkowicie gole gąsa... <laughs> Całkowicie wolę...
Dobra, stop, od nowa. No.
Wos... Połowę wąsa zgolę przy pięćdziesięciu tysiącach subów, a całkowicie ogolę się na łyso pod nosem przy stu tysiącach.
Tak jest.
I tak będzie.
Widzów, subskrybentów. Także udostępniajcie nasz kanał, bo ja już się nie mogę doczekać odcinka, jak tata goli wąsa, nie? A wy to już w ogóle powinniście teraz.
Ja, ja też, ja już nie mogę się doczekać, aż mi odrośnie.
<laughs> Zobaczcie, ty weź stań na środku. Zobaczcie, jak, ta, jaki tata ma wąs.
Jest! Jeszcze. Przy dwustu tysiącach gole wąsa i włosy.
Udostępniajcie kanał. Ty, wyobrażacie sobie takiego łysego tatę?
A przy pięciuset pod pachami.
Ty, a na milion gdzie?
Eee, a tego wam nie powiem.
Koniec. Wyłączamy to.
Czy tata Adama boi się ciemności? Pozdrawiam!
Ja! Ja się boję ciemności.
O kurde, ty.
O, jest.
O, jest już.
Ale mnie wystraszyło. Nie boję się.
Ale nie, no. Nie.
Adam, kochanie, kiedy zbudujesz teleport?
Misiu, teleport już jest gotowy, nie? Także ja się teleportuję teraz. Zobaczcie. Otworzę se drzwi, nie? Żeby mieć lepszy rozpęd, nie? Także ten, patrzcie. Jo pierdykam. Chyba się zepsuł.
Wow.
Miałem się do ciebie.
Jak to zrobiłeś?
Miałem się do ciebie teleportować. Ale nie wiem jakim cudem. Tutaj mi się teleportował. Aha! Teleport był ustawiony na tatę! <laughs> Jeszcze raz.
Ja myślę, że... Ja myślę, że kula ziemska jest okrągła, jak poszedłeś tam, to wróciłeś stamtąd. No, dla mnie to jest logiczne.
A no też, to jest też yy, fakt.
Także... A oborniki są w tamtą.
Kurde mać, co tu zrobić?
Ale tam jest ściana, także nie poleci.
Kurde no. Nie, jeszcze chyba będę musiał go dopracować. A więc niestety dobiliśmy właśnie do końca tego Q and Tak jest.
Ej!
Jeśli oczywiście wam się podoba nasz kanał, jak i nasze filmy, to możecie nas, nasz kanał udostępnić gdzieś na Facebooku, czy na stronie, czy na blogu, gdzie chcecie.
W Google'ach.
No, gdzie chcecie. I pięćdziesiąt tysięcy, pamiętajcie, tata.
Na wykopie.
I pięćdziesiąt tysięcy, pamiętajcie, że tata goli wąsa pół.
<laughs> Tak.
Także jeśli chcecie, to udostępniajcie. Będzie nam miło.
No, a póki co, jak ktoś jeszcze nie dał subka, to subek chyba jest tam.
Dokładnie.
No, a łapeczka jest zawsze mile widziana po tamtej stronie.
Jeszcze jeśli chcecie nas wspomóc, to możecie nam reflinka zrobić, który jest w opisie. <laughs> Także będzie nam też miło.
<laughs>
I do następnego odcinka. Bajo! Jeszcze piąteczka. Jezu.
Do następnego razu.
Będzie nam smutno teraz. Dobra, to pa pa.